Zawodnik dwukrotnie już startował w Igrzyskach Olimpijskich, był w Turynie, był w Vancouver, zajmował tam indywidualnie miejsca w drugiej bądź trzeciej dziesiątce. No i teraz na pewno marzy o tym, aby stanąć na olimpijskim podium, ale na razie zobaczmy, jak poradzi sobie Willingen. sto czterdzieści dwa i pół metra, aby objąć prowadzenie, zatem ten wiatr pod narty nie jest aż tak mocny jak dla Jurija Tepesza. Dobry skok Kamila Stocha.
Myślę, że nieco bliżej niż przed momentem Noriaki Kasai, ale też mniej odjętych punktów. Wiatr nieco tylko ponad metr na sekundę. Odległość sto trzydzieści dziewięć i pół metra. No i to jest, sądzę, rezultat, który przy wysokich notach za styl, bo rzeczywiście bardzo ładnie skoczył i lądował Kamil. cztery dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół punktu e, powinno dać miejsce w czołowej trójce w tym momencie dla reprezentanta Polski. Jest drugi Kamil Stoch, brawo! Strata trzech punktów do Jurija Tepesza.